Już w ten piątek rozpoczyna się Polsat Super Hit Festiwal. Na sopockiej scenie zobaczymy ponad stu artystów, a z mojego dzisiejszego vloga dowiecie się między innymi, jak dużo czasu Julia Wieniawa spędzi na makijażu przed swoim występem, dlaczego Joanna Koroniewska nie zamierza słuchać swojego męża Maćka Dowbora i jaką niesamowitą kreację szykuje Maryla Rodowicz. Zapraszam. Julio, czeka Cię w Sopocie kolejny debiut, kolejny nowy challenge, wyzwanie. Wystąpisz po raz pierwszy w charakterze konferencjerki. Czy denerwujesz się?
Tak, e, denerwuję się. No nie jest to nic dziwnego, że debiut, ponieważ mam dwadzieścia lat, więc wszystko, co robię w sumie jest jakimś moim debiutem. Ale to jest rzeczywiście wydarzenie, które mm, e, jest dla mnie stresujące, ponieważ nigdy w życiu nic nie prowadziłam, nawet mojego eventu, więc wyjdę ze swojej strefy komfortu, ale też na pewno jakoś w jakiś sposób nabiorę doświadczenia i, i rozwinę się, więc się cieszę bardzo.
Pani Asiu, wystąpi Pani w takiej specyficznej roli prowadzącej studio festiwalowe, ale wraz z swoim mężem. Czy to będzie po raz pierwszy?
Po raz pierwszy z mężem nie. Po raz pierwszy rzeczywiście prowadziliśmy koncerty. Ja sama też bez męża prowadziłam parę koncertów w życiu. Zgodziłam się na tę propozycję, dlatego że y, czuję się teraz trochę częścią Polsatu ze względu na ślad, w którym y, występuję. I pomyślałam sobie, jak już tę propozycję dostałam, że skoro jestem taka złośliwa mm, wobec mojego męża w internecie, to może pokażę, jak jest naprawdę między nami. A ponieważ nie jest to y, żadny, żadne kreowanie wizerunku, tylko to jest rzeczywiście nasza osobista relacja, dworowanie z siebie i pokazanie dystansu, bo mamy bardzo dużo dystansu do siebie. Myślę, że jest to bardzo ważne w życiu, zwłaszcza jak osiąga się pewien pułap wiekowy oczywiście. I, i cóż, i zgodziłam się na to i bardzo się cieszę, że mogę brać udział w takim nowym zupełnie przedsięwzięciu. Mam też nadzieję, że widzom się to spodoba i że przede wszystkim porozmawiamy z gwiazdami o rzeczach, które interesują Was, drodzy widzowie. A ponieważ ja wiem, co Was interesuje, więc ja na pewno będę o te rzeczy pytać.
A proszę powiedzieć, kto w tym duecie rządzi? No bo musi być szef.
Reżyser. <laughs> No cóż, ja wiem, że Maciek na pewno będzie próbował, bo on zawsze próbuje. I zawsze...
Ale pani niech się nie da, my kobiety jesteśmy silne.
Właśnie i o to chodzi. Ja mam naprawdę zacięty bardzo charakter. Mój mąż cały czas dworuje ze mnie, że absolutnie on jest mi Podległy czy też uległy, jak zwał, tak zwał. Ja uważam, że jeżeli chodzi o pracę, on bardzo lubi pokazywać swoje zdanie, a ja bardzo nie lubię słuchać osoby, którą mm, absolutnie szanuję zawodowo, ale to wyrzućcie, tak, to stwierdzenie, bo to nie ma znaczenia absolutnie. Natomiast nie można słuchać własnego męża, więc będę słuchała tylko i wyłącznie reżysera.
Ty będziesz współprowadził koncert z Krzysztofem Ibiszem, tak, prawda? Ale podczas konferencji padła propozycja, a może z Julią Wieniawą. Wtedy Nina Terentiew powiedziała nie, że takiej energii to chyba by na scenę nie wpuściła. O co jej chodziło?
Ja myślę, że chodziło jej o to, że żadne z nas e, nigdy nie miało doświadczenia w prowadzeniu tak wielkiej imprezy. I być może jest to początek nowego e, i test przed wielkim, e, nazwijmy to jutrem.
Mhm. Powiedz mi, bo ty masz taki wizerunek specyficzny, dla niektórych kontrowersyjny. Czy szykujesz coś specjalnego, co ma zaszokować widzów?
No myślę, że na pewno nie będzie nudno. <laughs>
A jak kreacje?
Kreacje się trochę robią, trochę się e, wypożyczają, trochę się rozmyślają i e, projektują.
Pani Marylo, niecałe dwa lata temu spotkałyśmy się na opolskiej scenie, bo wtedy świętowała Pani pięćdziesięciolecie występu swojego pierwszego na, w Opolu, a teraz w Sopocie.
W Opolu, tak.
Proszę powiedzieć, co się zmieniło przez tych wszystkich lat na tych festiwalach?
Oj, Boże, cały festiwal się zmienił, Polska się zmieniła, cała rzeczywistość. E, no wtedy było zupełnie inaczej. E, jak pierwszy raz się pojawiłam w Sopocie, to był sześćdziesiąty dziewiąty rok. Byłam wtedy studentką. Przyjechałam do tego Sopotu, a Sopot, festiwal w Sopocie to był kultowy festiwal. E, przyjechałam do Sopotu, nie przysługiwał mi hotel. Spałam w pensjonacie. E, była wspólna łazienka, z której nie można było skorzystać, bo w wannie spał narzeczony mojej koleżanki. E, moja mama przyjechała, robiła mi sukienkę, wykańczała do samego koncertu, bo to wycinała takie blaszki metalowe, robiła dwie dziurki i to była bardzo krótka mini, a w tym roku nie będzie dłuższa ta sukienka, tak postanowiłam.
Bo słyszałam, że ona ma nawiązywać do tej pierwszej właśnie.
Ona na, będzie nawiązywać kolorystycznie, to będzie taka lustrzana jak moje buty tutaj.
Mhm.
No ale, no i, i tyle, że będzie bardzo krótka.
Powiedz jeszcze, jak długo przygotowujesz się do takiego wystąpienia, do takiej wielkiej gali? Ile godzin to zajmuje?
Ale y, mówisz o czym?
O makijażu, o ubraniu się, o fryzurze.
No, makijaż i włosy zawsze dwie godziny mniej więcej trwają. Później tylko założenie stylizacji i gotowe. No, w sumie czy na większą, czy na mniejszą okazję zawsze to mniej więcej tyle samo trwa. Ale go, inaczej z, ze stylizacją, no bo na, na taki festiwal, gdzie muszę mieć piękną suknię, długą, wielką, nie wiadomo jaką, wyjątkową, no to trzeba przynajmniej miesiąc wcześniej myśleć o tym, ponieważ projektanci muszą mieć czas na zrobienie jej, to jest często jakaś ręczna robota i tak dalej. No, a tak to, no to szybciej to trwa.
Jeszcze ostatnie pytanie. Czy na jakiś występ jakiegoś artysty czekasz szczególnie?
Mm, ja bardzo lubię Pawła Domagałę i na jego występ czekam, bo nigdy nie widziałam na żywo, jak śpiewa. Lubię bardzo Margaret, także też chętnie ją obejrzę. No i Michał Szpak, <laughs> który też debiutuje. Powodzenia.
Czy zamierzacie oglądać Polsat Super Hit Festiwal? Piszcie w komentarzach. Ja na pewno tam będę, a w niedzielny wieczór będę ogłaszać wyniki wielkiego plebiscytu prowadzonego przez Super Express. Tutaj zobaczycie moje filmy z poprzednich tygodni. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, wtedy na pewno zobaczymy się za tydzień. Zajrzyjcie też na stronę wasikowska kropka s e kropka p l. Cześć!